Instytut Gospodarki Rolnej. Polska na serio.
Naszym gościem jest dzisiaj Marcin Wroński, działacz Związku Zawodowego Rolnictwa Samoobrony. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Rada Unii Europejskiej przyjęła prawo o odbudowie zasobów przyrodniczych.
Dzień dobry.
Co to oznacza dla rolników?
To oznacza nic innego jak realizację polityki Unii Europejskiej w stylu marginalizacji produkcji rolnej, szczególnie w Polsce. Jak widzimy, Unia Europejska założyła sobie, że musi ograniczyć potencjał produkcji rolnej, żeby wpuścić na rynek unijny z o wiele większą łatwością i akceptowalnością produkty rolne, czy to z Ameryki Południowej, czy z Ukrainy, czy z innych części świata. Dlatego realizuje non-stop swoje różnego rodzaju pomysły. Tak jak wcześniej był pomysł odłogowania, on cały czas przecież jest pomysł odłogowania, czyli wykluczenia gruntów z produkcji rolniczej, tak teraz odtwarzania zasobów naturalnych, czyli zalewania pól i też przez to wykluczanie tych powierzchni z działalności rolniczej, a co za tym idzie obniżanie potencjału produkcji rolnej, szczególnie w Polsce. I to akurat mi bardzo analogicznie przypomina dużo działań Unii Europejskiej, ale najbardziej w 2005 roku mieliśmy do czynienia z unijną reformą rynku cukru, która też zakładała, że ma się zmniejszyć potencjał, ilość produkcji cukru z buraka cukrowego w Unii Europejskiej. I na początku dobrowolnie zachęcała do redukcji kwot cukrowych różne kraje. Później, jak widziała, że nie idzie w ten sposób zrealizować tych swoich założeń, to opodatkowała od 2006 roku cukier dodatkowo, stworzyła tak zwany fundusz restrukturyzacyjny cukrowniczy, gdzie producenci cukru musieli wpłacać pieniądze na ten fundusz. Oczywiście doliczyli to do ceny cukru w sklepach. Wtedy w tamtym okresie bardzo mocno powindowały ceny cukru do góry. Ten fundusz oczywiście się zasilił przez 2 lata, a później płacono za zrzekanie się z limitów produkcji cukru wraz z demontażem fabryk. To był wymóg konieczny, żeby dostać te dopłaty, żeby oczywiście było ciężko odtworzyć produkcję cukru w Unii Europejskiej. I tu jest podobnie. Jeżeli będziemy mieli mniej surowców rolniczych swoich, to przemysł rolniczy też będzie miał, rolno-spożywczy przemysł będzie miał też większe problemy z pozyskaniem surowców z niedalekiej odległości.
i będzie ten przemysł też się zwijał, tak samo jak będzie się zwijało rolnictwo.
Czy możemy postawić taką tezę, że pod pozorem dobrowolności i płacenia za to zalewanie gruntów rolnych chce się namówić rolników do likwidacji swoich gospodarstw?
Chce się nawet nie tyle namówić, ale chce się zrealizować swoją naprawdę wariacką, ekoterrorystyczną politykę Unii Europejskiej. I co dziwo, w tej polityki nawet nie tyle, tą politykę nawet nie tyle kształtują europosłowie czy rządy narodowe, ale dyktują tą politykę różnego rodzaju organizacje pozarządowe, które się mienią mianem organizacji czy to ekologicznych, czy obrony praw zwierząt, czy innych. I to już zostało udowodnione niejednokrotnie. Te organizacje są bardzo często w sposób pośredni finansowane przez różnego rodzaju duże koncerny od dużych producentów żywności spoza Unii Europejskiej, na przykład z Rosji, właśnie z Chin, z Ameryki Południowej. I naiwni Europejczycy, którzy naprawdę przez ostatnie lata bardzo mocno zwiększyli swoją empatię, czy to do zwierząt, czy w innych kierunkach, naiwni Europejczycy przyjmują to jako jakieś niesamowite dobro i chcą realizować tą właśnie politykę odtwarzania tych zasobów, rzekomej ochrony praw zwierząt, jakby oczywiście prawa zwierząt nie były respektowane na terenie Unii Europejskiej, się tutaj nam wmawia, i szereg innych tutaj oczywiście działań.
A propos właśnie tych ruchów ekologicznych, to jest mała afera związana z tym głosowaniem, bo podobno minister klimatu Austrii została prawdopodobnie przez nich namówiona do zagłosowania za tą ustawą. Natomiast kanclerz Austrii powiedział, że minister zagłosowała wbrew woli własnego rządu.
No to widzimy właśnie, jak oni mają duży wpływ. No, oni bardzo dobrze poruszają się w mediach społecznościowych, bardzo tutaj sprawnie zmanipulowali młode pokolenie, młode osoby. Do tego się nakłada też element niewiedzy o produkcji rolnej, niewiedzy o produkcji zwierzęcej na przykład. No, dziś młodzi ludzie mają bardzo mały, ograniczony kontakt z taką produkcją. Większy był oczywiście 20, 30 czy 40 lat temu, kiedy to mamy teraz okres wakacyjny, to wszyscy prawie z miast zawozili swoje dzieci na wieś do babci, ciotki, wujka czy dziadka. Tam młodzi ludzie obcowali z produkcją rolniczą i te pokolenia, które mają dzisiaj lat 40, 50, 60, one nie dają się manipulować na różnego rodzaju hasła, że czy zwierzęta są męczone, czy krowy molestowane, czy szereg innych absurdalnych tez, ale młodzi ludzie bardzo łatwo dają się zmanipulować, przez to też stanowią pewną siłę te organizacje. Również te organizacje bardzo mocno weszły do polityki. No spójrzmy nawet u nas w Polsce, różnego rodzaju organizacje zielonych praktycznie funkcjonują, można powiedzieć, w większości partii politycznych, czy to w Trzeciej Drodze, czy to w Lewicy, czy w Koalicji Obywatelskiej, pod różnymi organizacjami, stowarzyszeniami, ruchami.
I mają coraz więcej do powiedzenia, mają duże pieniądze. Tak jak powiedziałem, są to bardzo często pieniądze, które pochodzą z krajów dużych producentów żywności, którzy chcą, żeby Europa była rynkiem zbytu, żeby Europa była uzależniona od produkcji żywności, od krajów zewnętrznych i w sposób skuteczny powoli tą swoją politykę realizują. No jak widać do tego stopnia, że nawet minister głosuje wbrew swojemu rządowi w Austrii.
Naszym gościem był pan Marcin Wroński, działacz Samoobrony. Dziękuję panu bardzo za wywiad.
Dziękuję bardzo.